This is Senator Packwood live from the Big Uns Olympics.
Mówi senator Dzięcioł na żywo z Olimpiady Wielkich Melonów.
The officials are on the field measuring.
Sędziowie mierzą wynik.
It's a new world record, 72 1/2 inches.
Nowy rekord świata, 1,81 m.
She's won the gold.
Zdobyła złoto.
Yes, I knew she had what it takes.
Wiedziałem, że ma co trzeba.
What event is it, long jump?
Taki długi skok? Nie, mierzyli klatkę piersiową.
No, they're just measuring her chest.
Dad, I need to talk to you.
Musimy porozmawiać.
The university just put me on probation.
Uniwersytet zawiesił mnie warunkowo.
Way to go, son.
Brawo!
What'd you do? Paint the school mascot?
Pomalowałeś szkolną maskotkę? Może kradłeś majtałaski?
Go on a panty raid?
I was caught having sex in a school library.
Przyłapali mnie na seksie w bibliotece. Brawo, synku!
Who's the lucky girl?
Kim była ta szczęściara?
You're shaking her.
Właśnie ją ściskasz.
Dad, I'm gonna be tried by the university deans.
Dziekan będzie mnie sądził, nie dadzą mi dyplomu.
I might not be able to graduate.
Wyciągnij do mnie pomocną dłoń.
Obviously, you have too many as it is.
Tych już masz za dużo.